A wy pierwsze co zauważyliście? Właśnie to, że mam koszulkę z Pepco i pełno komentarzy, e, prezes ma koszulkę z Pepco i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pełna zgoda. Ale żeście to kurwa zauważyli, czyli sami się ubieracie tam pierdolone biedaki. Także jeden zero znowu dla prezesa. Pokazaliście, jakiej marki ciuchy nosicie, gdzie się ubieracie. No i tyle w temacie. Ale powiem jedno.
Prezes z lasu. Jedni go uwielbiają, drudzy nienawidzą. Zasłynął z TikToków, gdzie pokazuje swój styl życia, w którym nie musi pracować, kasa mu spływa na konto, pracują dla niego ludzie, ma mnóstwo czasu na wszystko. Stylem trochę przypomina Testowirona lub Kruszwila. No jest to bardzo kontrowersyjna postać w internecie. Większość ludzi nie dostrzega tej satyry w jego materiałach, no bo on tak podchodzi do wszystkiego humorystycznie, a większość ludzi odbiera to zbytnio personalnie. Ja w tym odcinku bardziej chciałem się skupić na jego podejściu do zarabiania pieniędzy, do robienia biznesu, ponieważ jak zobaczysz, ja Ci pokażę fragmenty z wywiadu na kanale Zgrzyt, gdzie właśnie Gimper i Rewo yy, no, przeprowadzili z nim wywiad, on opowiadał właśnie o swoich biznesach, jakie, jakie robił, jakie robi do, do, do teraz. I, I tam widać jego podejście, nie, do tego wszystkiego. Jak on działa, jak on pracuje, w jaki sposób myśli. I oglądając ten wywiad, no zauważyłem w nim kilka takich cech, dzięki którym faktycznie robi duże pieniądze, nie? I wychodzą mu te biznesy. I zacznę od pierwszej jego cechy. Wykorzystuje nadarzające się okazje. Tutaj przykład. Przed kowidem był hype na, wiesz, bieganie, wszyscy chcieli biegać, zdobywać medale w jakichś zawodach. No jak wybuch, jak wybuchła pandemia, no to to wszystko przystopowało. No i większość ludzi, jak wybuchła pandemia, no to byli w takiej kropce. Nie wiedzieli, co robić, byli zagubieni, wiesz, po, chcieli się poddać, biznes im upadł, stracili, stracili pracę i tak dalej. A w przypadku prezesa, no to on zauważył okazję, możliwość i wpadł na pomysł, znaczy pomyślał, jak tu można skorzystać na tym, nie? Czego ludzie potrzebują. No i wpadł na zajebiście genialny pomysł.
I patrzyłem, co jest aktualnie jakby takim trendem w sprzedaży, jak były na przykład organizowane biegi w Polsce, różne, masowe. I zaczął się COVID, my z żoną wymyśliliśmy od razu, jako pierwsi w sumie w Polsce, takie biegi wirtualne, nie? Że biegniesz sobie gdzie chcesz, po prostu yy, odpalasz aplikację, wysyłasz nam wynik, a my tobie wysyłamy medal, nie?
Okej, wystarczy, że aplikacja strakuje, że te czterdzieści dwa jest przebiegnięte.
Na przykład albo dyszka, nie?
Mhm. Mhm.
No, no i po prostu wysyłamy medal i tyle.
A, bo żeby się zgłosić po ten medal, to ktoś musiał się za, za wpisowe normalnie zapłacić.
Tak, tak.
Biegł gdzie chciał, czyli apka po prostu, czyli to co wy robiliście, to zbieraliście kasę, a potem wysłaliście medal.
Dokładnie, ro- tak.
Najlepszym. Kto się do danego biegu zgłosił.
Znaczy nie, nie, właśnie nie robiliśmy nawet klasyfikacji, nie?
No.
To było po prostu tak, żeby ludzi rozruszać.
Czyli to tak jakby ktoś płacił wam, żeby sobie medal kupić, tak?
Tak, tak, bo my doszliśmy do wniosku, że ludzie i tak biegają tylko, żeby mieć te medale pamiątkowe, a jak nie była, nie było możliwości biegania w zawodach, bo był ten cały COVID, no to po prostu daliśmy im taką, otworzyliśmy im furtkę do tego, żeby biegali dalej, ale żeby medale zbierali, bo oni to lubią, nie?
Dobrze rozumiem? Mhm. Mhm.
I to wypaliło?
No i wypaliło, tak.
Dobra, druga cecha to, wiesz, jak on wpadł na pomysł z tą apką, no to ludzie tam gadali, że to nie wypali, że to jest bez sensu, że nikt się tam nie będzie zapisywać w tej apce. Ale słuchaj, spróbował, zadziałał, nie słuchał tych opinii, tylko jak najszybciej z tym pomysłem wystartował. No i dalsza historia.
Tak, tak. Ludzie powiedzieli, że nikt nam nie, nie wystartuje w tym. No a tu się okazało, że już w pierwszym biegu dwa i pół tysiąca osób z całego świata.
Wow, zajebiście.
Oczywiście ludzie to przeliczyli od razu, że dwa i pół tysiąca razy czterdzieści złotych, no to sto tysięcy dla nas, nie?
No.
A ja tam oczywiście mówię, no nie sto tysięcy, na przykład tylko sześćdziesiąt, więc to są malutkie pieniądze. Jak malutkie, ty skur... <laughs> No, już im podnosiłem ciśnienie. <laughs> No i frekwencja była, hejterzy byli, medale się wysyłały.
Trzecia cecha ma całkowicie wyjebane w hejt. Reaguje na niego żartem, taką satyrą. Yy, I, i wiesz, reaguje w ten sposób, że ci hejterzy się jeszcze bardziej wkurzają na niego. Bo wiesz, żeby prowadząc biznes, no trzeba mieć tą twardą dupę. Będzie ten hejt, ludzie zawsze będą gadać, że, że ty jesteś oszustem. Będą ci wmawiać, że ty jesteś oszustem, że oszukałeś ludzi, mimo że tak nie było. Że produkt jest gówniany, że się nie nadajesz do tego. I chodzi o to, że wiesz, ja zauważyłem, że ten prezes ma właśnie takie podejście, że on jakoś nie odbiera tego personalnie, tylko on z tego ma bekę. On ma z tego bekę, wiesz, odpowiada całkowicie inaczej, tak żeby jeszcze bardziej wkurwić tych hejterów i robi swoje, nie? I, i realizuje pomysły, realizuje biznesy i dlatego zarabia tyle kasy.
Tam był mega hejt, że my nic nie robimy, a zbieramy kasę z tego, nie? I normalnie by się człowiek załamał. Ja mówię, tak, tak, nic nie robię, bo lubię dużo zarabiać, nie? A wy będziecie biegać i będę miał z was pieniądze, nie?
Czwarta cecha jest innowacyjny. Wiesz, szuka na rynku niezaspokojone potrzeby, zastanawia się, jak to zrobić inaczej, lepiej niż konkurencja, jak tu się wyróżnić i tutaj za chwilę, wiesz, zobaczysz, jak on opowiada historię, jak wpadł na pomysł, jak tu więcej zarabiać jako pośrednik nieruchomości, jednocześnie, żeby klient też więcej zarobił.
Bo my wprowadziliśmy też unikalny sposób sprzedaży nieruchomości, można powiedzieć, z inną niż dotychczas prowizją. Czyli na przykład ktoś sprzedaje chałupę na Warmii za dwieście tysięcy, nie?
Mhm. Mhm.
Normalnie pośrednik przychodzi do niego i mówi, ja panu to sprzedam, ale trzy procent dla mnie, nie?
Mhm.
My robiliśmy w ten sposób, że dwieście tysięcy nie, O,
No, dymy, dymy.
O Jezu, to chyba ktoś komuś prowizję dużą wziął od
kocia, kocia wojna.
<laughs> Chyba tak, chyba, chyba ktoś się kapnął.
nieruchomości. <laughs> I właściciel się zorientował.
Chyba ktoś się kapnął, za ile nieruchomość poszła.
Tak. Yy, tak, poproszę, no.
Okej, dobra, możemy <laughs> coś tak, to takie,
Mhm.
Tak, i wpadliśmy na taki pomysł, że żeby sobie tych <clears throat> ludzi, że tak powiem, wziąć jako klientów, proponowaliśmy wyższe stawki na zasadzie: pani chce dwieście tysięcy za swój dom, my sprzedamy pani ten dom za dwieście pięćdziesiąt,
takie uroki.
Mhm.
ale wystawimy go w takiej cenie, jaką uznajemy za stosowne, tak?
Słuszną. Mhm.
Podpisywaliśmy umowę, że kobieta musi dostać dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak nie dostanie, to w ogóle nie ma o czym mówić, umowa jest nieważna.
Mhm. Nieważne za ile wy sprzedacie, ona dwieście pięćdziesiąt dostaje.
Tak, my wystawiamy za trzysta, powiedzmy jakaś negocjacja, no i wtedy na przykład dwieście osiemdziesiąt to jest kwota transakcji, czyli trzydzieści tysięcy idzie dla nas,
No to macie dziesięć procent prowizji.
A tutaj zobaczysz drugi przykład, na jaki kolejny zajebisty pomysł wpadł, związany z nieruchomościami. Chciałem, żebyś zauważył, że wiesz, że on tak podchodzi do robienia interesów z taką ogromną ciekawością, nie? Że zobaczmy, co się stanie, nie? A zobaczymy. Zobaczymy tutaj, wystawię ogłoszenie, zobaczymy, czy się znajdzie jakiś kupiec. Wiesz, próbuje, nie? Tak nie stoi w miejscu, nie? Nie stoi w miejscu i się nie zastanawia, a czy, kurczę, to nie wypali, to, to nie wypali od razu, nie? Tylko, no, działa z czystą ciekawością i kurwa, dlatego moim zdaniem zarabia tyle hajsu.
Mhm.
Czemu akurat, no właśnie, bo chciałem to zapytać, czemu akurat takie rejony wybraliście, żeby takimi nieruchomościami handlować?
bo jak mieliśmy dosyć hejtu już całego medialnego właśnie z poprzednich lat, przenieśliśmy się sami do leśniczówki na Warmię.
Mhm. No po tej apce yy, biegackiej, tak?
Tak, tak.
Mhm.
I tam sobie mieszkaliśmy i tam przyjeżdżali do nas y, ludzie od czasu do czasu, właśnie do środka lasu, czy nie chcielibyśmy tego sprzedać, nie?
Mhm.
No i powiem wprost, no my to kupiliśmy mega tanio, bo my to kupiliśmy tam za sto siedemdziesiąt tysięcy złotych,
Ile metrów?
sto pięćdziesiąt.
No to ładnie. No to mega tanio.
Zrobiliśmy naprawdę lekki remont, nie wiem, może stówkę włożyliśmy i tak sobie siedzieli, siedzimy z żoną, mówimy, ty, chodź to wystawimy za osiemset tysięcy, tak, żeby zobaczyć, nie?
Mhm. <laughs> Tak dla, dla zajawy.
Ktoś kupi. No to jest nasza, bo ona mówi, no ale to jest nasze miejsce na ziemi i tak dalej. Ja mówię, tam, ale pieniądze będą. Znajdziemy jeszcze.
<laughs> I poszło?
Za osiemset to może i lepsze.
W tydzień.
No co ty, żartujesz?
I w tydzień, nie?
Za osiemset koła?
Tak, i to taki był półmilionowy flip, nie? I ja mówię, o, ja mówię, fajnie, to jest kasa na inwestycje, nie?
Ja pierdolę.
To teraz sobie mówię, coś wynajmiemy, to będziemy inwestować, żeby kasa rosła, A mówię, z racji tego, że jestem prezesem z lasu, ja mówię, to jeszcze sobie inwestorów dodatkowo weźmiemy na parę baniek.
Mhm.
No i się zlecieli i tak się zaczęło, nie?
No. I chaty na odludziu po prostu zaczęliście tym handlować, flipować, obracać.
No. Tak.
Ej, zajebiście, bo to nikt w ogóle od, nie, nie myślał o tym w tym kierunku, tylko raczej mówią, a mieszkania w dużych miastach, kawalerki, coś tam ten, wiesz.
No bo jest ryzyko, tak, że na zadupiu gdzieś kupujesz i
I będzie leżeć dwa
Ja,
no, no właśnie.
lata na przykład, nikt, nikt, nikt nie kupi, nie?
tak, ja,
Dobra, i teraz piąta cecha, którą u niego zauważyłem. Jak mu coś w życiu nie pasuje, to to zmienia. Nie robi jak większość osób, które narzekają na swoją robotę, ale w niej siedzą. Mimo wszystko w niej siedzą, nie chcą jej zmienić, no bo się boją zmian, boją się, wiesz, ryzyka. A on jest, wiesz, kowalem swojego losu, nie? Czegoś chce, no to bierze to, idzie po to, re- realizuje swoje pomysły, buduje ciągle nowe interesy i zarabia kasę. I właśnie dlatego zarabia tą kasę i dużo tej kasy, bo idzie po swoje. Nie, nie stoi w miejscu, nie boi się ryzyka, nie boi się zmian.
Ale co, generalnie uważasz, że ludzie są trochę niewolnikami systemu? Mają takie pozamykane głowy, że w tym siedzą? Jakie ty masz prywatnie tak przemyślenia na ten temat?
ja uważam, że możliwości nie wykorzystują, nie? Bo i przez tamte moje czterdzieści lat życia miałem kontakt z wieloma ludźmi i no niektórzy nie mają wyjścia. Rzeczywiście muszą, to, muszą pracować, bo mają jedyny zakład w okolicy, muszą tam spłacać jakieś kredyty, okej, ale jest kupa ludzi, którzy, ja to też będę poruszał w książce teraz, klepią biedę na własne życzenie, tak? No prosty przykład, jacyś starsi ludzie mieszkający w mieście, gdzie, gdzie mają mieszkanie wartości na przykład siedemset tysięcy, mógłby to sprzedać, pójść sobie kupić dom za dwieście czy trzysta, czterysta dać wnukom do inwestycji, czy, czy nawet sobie dać na lokatę i dobrze żyć.
Mhm.
I biedują na własne życzenie, nie?
Mhm.
Czy ludzie, którzy nie zmieniają pracy od lat, bo tu jest dobrze, bo boją się nowości, boją się zmian. No i, i właśnie w tej materii na przykład ja z tego mojego pokolenia jestem jedną z nielicznych osób, która zmienia coś, jak nie pasuje, tak?
Mhm.
Ja mam znajomych organizatorów biegów, którzy od lat w tym siedzą, zarabiają już teraz naprawdę po pięćset tysiąc złotych miesięcznie z tego, ale dla idei po prostu, nie?
Mhm. Mhm.
A ja nie jestem ideowcem, tylko idę tam, gdzie jest po prostu pieniądz, nie? Jak hmm. nieruchomości padną, bo nie wiem, pęknie ta cała bańka tych leśniczówek moich, to pójdę dalej, nie?
Mhm.
Coś innego zacznę robić, tak.
Mhm. Coś innego będziesz robić.